Cześć, zakrokę z tej strony Bolo i widzowie, dzisiaj jest kolejny dzień współpracy z prześladowcą i jak możecie zauważyć, dostałem nową wiadomość. Więc widzowie, no po prostu przygotujcie się, że teraz może być naprawdę grubo, bo jest to już trzeci dzień współpracy z nim, więc widzowie, po prostu nie będę przedłużał i przeczytajmy tą książkę, tak, którą dostałem tutaj od chyba prawdopodobnie prześladowcy, bo to jest jego znak. Także, dzisiaj jest ważny dzień. Okej. Bolo, dzisiaj musisz przenieść swoje stanowisko do mojego domu. Nie, ja będę musiał laptopa mu przynieść. No przecież to jest nie do zrobienia, widzowie. Jak ja mam laptopa mu przynieść, skoro... No nie wiem, mama się skapnie, że nie mam laptopa, no w sumie mogę jakoś go ukryć, no nie wiem, dobra, czekajcie. Druga strona, no... Przenieść do stanowisko, dobra, co jest dalej? Co on jeszcze tutaj wymyślił, ten prześladowca? Więc znajdź sobie miejsce w moim domu na podłączenie laptopa i działamy. Ja nie mogę. No przecież jak ja mam tam laptopa podłączyć, jak tam prądu nie było? Ale w sumie dobra, no laptop działa niby bez prądu, bo to jest laptop, nie? Więc tak naprawdę, jak go naładuję, to będzie git. Dobra, czekajcie. Dzisiaj... Oh, sorry. Dzisiaj mnie nie ma. Musisz dać sobie radę sam. Gdy już będziesz u mnie w domu, proszę przenieść wszystkie materiały z mojego domu i przynieść jak najwięcej jedzenia. Ja nie mogę, przecież to jest, widzowie, przesada, no. Ale w sumie ja już wiedziałem, że tak będzie, bo nawet wcześniej, w poprzednim odcinku przygotowałem swoje rzeczy, laptopa, tak, kamerka, laptop, krzesło i głośnik. No widzowie, no po prostu będzie to jest mega grube, ja muszę ten laptop przynieść i w Minecrafcie, i w prawdziwym życiu, więc widzowie, no to będzie mega pokręcona sprawa, dlatego zostawiajcie jak najwięcej łapeczek, proszę was, ponieważ widzowie, ja się już tak boję, jest coraz grubiej, ja wam powiem, że co kolejny dzień jest coraz gorzej z tym prześladowcą, on mi każe robić takie nienormalne rzeczy, że ja już po prostu nie wiem, widzowie, no ręce opadają, ale dobra. Jadę dalej, lecę dalej. No i widzowie, tutaj gdzieś był ten dom, no i on jest tutaj. Widzowie, ten straszny, bardzo, bardzo straszny dom. No i ja wam powiem tyle. Polecimy sobie do tego domu. W ogóle jakie to jest? Co jest? Czemu tu jest taki kanion, jaki dziwny? Dobra, widzowie, nieważne. Idziemy do tego domu. Prześladowcy dzisiaj nie ma, więc ja mogę chodzić sobie po prostu tak o na luzaku, widzowie, nic się nie stanie. Idźmy teraz do wejścia. No i, widzowie, my teraz musimy po prostu wejść do tego domu, no i zainstalować tego laptopa, tak? Mojego laptopa. Ale najważniejsze jest to, czekajcie, czy ja wziąłem tą książkę, nie wziąłem, że ja nie wiem, widzowie, kurczę, gdzie ja mam te stanowisko. On chyba mówił coś, czemu to jest, a bo tu wybuchł creeper, w ogóle muszę to ustawić znowu, bo ja tu wybuchł creeper, ja nie wiem, co on się skapł, ale nieważne. No i widzowie, ja muszę znaleźć sobie miejsce na stanowisko, ponieważ ja w tym momencie Nie mam w ogóle jakby, on mi nie dał znaka, gdzie ja mogę mieć stanowisko, dlatego ja sobie muszę je teraz znaleźć. Ale na luzie, poszukamy. No myślę, że tutaj... Ej, tu też byłoby git, tak jakby... Wiecie, no tylko tu jest piwnica, wiecie jak to jest strasznie w prawdziwym życiu, tu jest tyle pająków, że ja nie ma szans, że ja tutaj zrobię stanowisko, nie ma takiej w ogóle opcji. Dlatego widzowie, to tutaj też nie, bo tutaj ogólnie są kartony, no nie, nie ma szans. Kurczę, <laughs> nie wytrzymam. No i widzowie, no powiem wam szczerze, że chyba nie ma innej opcji jak nie u góry, ponieważ u góry... O nie, Creeper, czekajcie, znaczy Enderman. Ej, zbugowany, czekajcie. Kurczę, zaraz się pojawi pewnie, nieważne. Nie ma innej opcji, jak nie zrobienie tego stanowiska tutaj gdzieś u góry, ponieważ widzowie po prostu... No, na dole nie ma szans. Dobra, to są te radary, czekajcie, może... Ej, dobra, może tutaj widzowie po prostu, patrzcie, na tej komodzie, na tej komodzie bym postawił laptopa. No bo patrzcie, tutaj ma on, nie? Tutaj on ma laptopa. Ja bym może na tej komodzie go postawił. Wiecie, jakoś... Tutaj bym, kurczę, krzesło sobie postawił. Czekajcie, wezmę krzesło. Albo laptopa najpierw, bo od laptopa się zaczyna. I postawił... O! I patrzcie! I mamy, widzowie, będę miał normalnie laptopa obok prześladowcy. Będę widział, co robi. No i widzowie, to jest chyba najlepszy sposób, najlepszy pomysł teraz, tylko tak, krzesło sobie postawię. Postawię sobie je tutaj. No i widzowie, tutaj jak odpalę nagrywanie normalnie, to powinno być super, tak? Kamerkę postawię u góry. Właśnie, postawię ją jeszcze. Czekajcie, czekajcie. Jest kamerka u góry. Stolik niepotrzebny. To sobie jeszcze postawię tutaj, pyk. No i widzowie, chyba stanowisko jest gotowe. No powiedzcie, czy to nie jest piękne. Najgorsze jest to, że ja będę musiał teraz jechać do domu Pajona i zrobić dokładnie to samo. Widzowie, to jest po prostu aż przykre, nie? No ja muszę takie rzeczy robić. Ale dobra, no chyba wszystko jest gotowe. Aha, on jeszcze pisał, żeby materiały zabrać. Czekajcie, on pisał, żeby zabrać materiały i żeby coś jeszcze zrobić, ale ja wiem, o jakie materiały mu chodzi. Jemu, widzowie, chodzi o to, ponieważ ja tutaj wykopywałem wszystkie te cobblestone i stony, więc ja to wszystko zabieram, żeby nam tego nie rozkradli. No i widzowie, zabieram to do domu. A kolejna sprawa jest taka, on coś jeszcze chciał, czekajcie. Tylko ja teraz nie mogę sobie przypomnieć. Wylecę tylko i zaraz to sprawdzę, czekajcie, wrócimy tylko do mojego domu i ja muszę jeszcze raz przeczytać tą książkę, o co tam dokładnie chodziło, ponieważ ja nie pamiętam co on chciał jeszcze, żebym zrobił, bo ja nie pamiętam o co właśnie, co było w tej książce. Dlatego widzowie, no ja swoje zadanie w Minecrafcie wykonałem, chyba, jeszcze sprawdzimy. A i pamiętajcie, bloki są Bola, widzowie, nowe bloki Bola wyglądają dosłownie jak ja. Jeszcze Pajon mi nie wysłał, ale widziałem już na filmikach, jakie one są przepiękne. No i widzowie, teraz tak, czytamy tutaj, to było tak. Musisz dać sobie radę sam, gdy już będziesz u mnie w domu, proszę przenieść wszystkie materiały, jak najwięcej, a jedzenie, no właśnie, jedzenie miałem przynieść. Dobra, ja te materiały sobie tutaj zabieram. No i jedzenie on chciał, tylko czy...
Czy ja mam jedzenie, widzowie? Ja tak szczerze, <laughs> to ja nie mam jedzenia w domu. Ja jedynie, co ja mogę zrobić, to w tym momencie polecieć do McDonalda. Do McDonalda, widzowie, i w tym McDonaldzie mogę po prostu pożyczyć sobie troszeczkę burgerów, czy tam innego pokarmu. Tutaj chyba nie ma nic. Tutaj musimy jechać do naszego magazynu, widzowie. Magazynu Maka. I tutaj, no patrzcie, tu rzeczy, widzowie. Kurczak samiec. Kurczaki, potatosy. Tu jeszcze były gdzieś burgery, ja nie wiem, czy jeszcze są, ale wiem, że gdzieś by... O! Patrzcie, normalnie kurczę, dobra, to i nuggetsy. Widzowie, to mu starczy, to mu starczy i ja myślę, że po prostu to by było chyba na tyle w tym odcinku. Jeszcze mu to jedzenie zaniosę, ale po prostu jest mega straszny. Ja zaraz będę musiał wsiadać w autobus. No i widzowie, aż mi się już zaśliniła cała twarz. A nie, czekajcie, to było tam. Widzowie, ja będę musiał zaraz wsiadać w autobus, jechać do tego domu, zabrać w ogóle laptopa swojego, bo ja mam laptopa też w domu, no i widzowie, po prostu będę musiał to wszystko tam zainstalować i no nie wiem, to będzie tak straszne, że ja po prostu, no nie popłacę się, nie? Ale dobra, widzowie, robimy to, żeby po prostu, czekajcie, teraz tak, pojedę sobie tutaj, polecę sobie tutaj, polecę sobie tutaj, no i tak, widzowie, widzowie, widzowie. Czekajcie, pojedziemy do góry, zostawiam to jedzenie, no i widzowie, ja po prostu się pakuję i tak, tutaj do skrzynki wsadzę to jedzenie, żebym miał całe wszystkie kurczaki, chyba mu starczy, zbrojka jest moja oczywiście. No i co, widzowie, ja po prostu wsiadam w autobus, no i co, widzowie, widzimy się po prostu za moment. Dobra, widzowie, jestem już pod domem Pajona i mam ze sobą latarkę. Musimy, widzowie, i mam też laptopa. No i ogólnie to dzisiaj muszę zrobić to stanowisko w domu prześladowcy. Będzie to mega straszne, powiem wam, że naprawdę bardzo się boję. On powiedział, żebym znalazł sobie miejsce na stanowisko. Ja wam powiem tyle. Jest bardzo późno, jest chyba z 18 godzina. I widzowie, pogoda nie dopisuje. Ale powiedział, że dzisiaj go nie będzie i mam sobie zrobić stanowisko gdzie chcę. Tak, żebym tylko odpalił, widzowie, mojego laptopa. No dlatego ja powiem wam tyle, no na dole chyba tego nie zrobię. Myślę, gdzie bym mógł tego laptopa postawić. Tutaj to chyba w ogóle nie da się wejść. W piwnicy no chyba tak nie bardzo, więc no chyba zostaje nam, widzowie, góra. Więc no chyba po prostu idę do góry. No i nie wiem, w jakim miejscu mógłbym zrobić to stanowisko. Prześladowca już sobie zrobił swoje stanowisko, więc no ja będę musiał mieć gdzieś chyba no niedaleko jego stanowiska swoje, więc no nie wiem, zaraz poszukamy, ale widzowie, tak się boję. Ja nienawidzę tego miejsca, ono jest tak straszne, ale dobra, czekajcie. Może coś tutaj w tym pomieszczeniu na lewo. Czekajcie, bo ja bym też musiał mieć kurczę na czym siedzieć, nie? Ej, coś słyszałem. Dobra, nie, chyba nic. Widzowie, no musiałbym mieć też swoje siedzenie i wszystko, nie? Może gdzieś tutaj właśnie bym mógł, czekajcie. Może na tej kanapie, kurczę. Nie wiem, może na tej kanapie bym się zmieścił? Nie, ona nie ma siedzenia w sumie to.
To nie ma szans, to nie ma szans. Widzowie, dobra, czekajcie. Może by tak tutaj? Może na tym blacie, czekajcie, on jest taki dosyć stabilny, no. Ale to za małe jest, to mi się laptop nie ustawi. Dobra, czekajcie, może tutaj. Nie, to znowu za wysoko, ja tu nie sięgam na ten. Dobra, no, Dobra, pójdźmy do tego drugiego pokoju. Może w tym drugim pokoju coś będzie. Nie wiem, ale tutaj na pewno nie. Powiem tak, czekajcie, tutaj na lewo też nic. O, może na tej komodzie? Nie, nie, też nie. Taka za wysoko. Nie miałbym jak unieść siedzenia. Powiem wam tak. Tutaj są jakieś cegły, tutaj jest jakiś... Nie no, na tych płytach też nie za bardzo, no. Nie dam rady tu laptopa postawić. Jezus, jak tu jest strasznie. Dobra, i czekajcie. Ej, może... A może by na tym postawić laptopa? Patrzcie. To nie jest takie... Podniosę to? Dobra. Ej, da się to... Jestem w stanie to podnieść, te trzy płyty. Dobra, nie, czekajcie, zobaczmy jeszcze dalej. Ale chyba wybiorę tamto miejsce. Dobra, tutaj też nie za bardzo, nie ma gdzie zrobić stanowiska, więc też chyba... No nie za bardzo. Ej, to jest jego stanowisko, patrzcie, i tu ma przedłużacz do prądu i tu ma swoją gąbkę i siedzenie. Ej, mi się wydaje, że ja bym to chyba podniósł. Czekajcie, <coughs> sprawdźmy, czy ja bym to był w stanie podnieść? Tak, dobra widzowie, jestem w stanie to podnieść, teraz sprawdzałem i normalnie chyba zrobimy to z tej cegły, to ona jest taka lekka dosyć, bo tylko będę musiał to móc przenieść, więc widzowie, biorę tą gąbkę i tą jedną cegiełkę sobie wezmę, bo ona mi wystarczy, żeby usiąść, bo ja aż taki wysoki nie jestem jak pająk, więc widzowie, znaczy nie pająk, tylko prześladowca miałem powiedzieć, no i widzowie po prostu położę sobie tutaj to i teraz położę telefon i idę. Ech, ale ciężkie, widzowie, ale to jest ciężkie, ja nie mogę, normalnie przewróciłem się 3 razy, ale dało radę, powiem wam, że no po prostu chyba się opłacało to zrobić. Było tak ciężko, ale przyniosłem to. Teraz tak, wypakuję swojego laptopa i położę jeszcze gąbkę, widzowie. I no po prostu stanowisko jak ta lala, chyba git, wszystko jest. Jeszcze tak, teraz laptopa odpakuję. Tu jest tak skurzone wszystko, że ja nie mogę. Ale dobra, wezmę po prostu teraz tak. Odpakuję tego laptopa i widzowie, zaraz musimy pomyśleć, jakby tu ustawić kamerkę, żebym mógł nagrywać z kamerką, bo to będzie odcinek chyba z kamerką. I widzowie, odpakuję swojego laptopa, kabel i w sumie tyle, no całe stanowisko będzie gotowe.
Tak myślę, że jeszcze tam potem myszkę wyciągnę, ale to na razie odpalę, zobaczę, czy da się w ogóle go odpalić w tych warunkach i czy da się grać, bo to jest najważniejsze. No i tak, tutaj położę sobie mój pokrowiec tam do góry. Dobra jest. I tak, no i widzowie, połóżmy laptopa swego, usiądę sobie i połóżmy teraz laptopa. I zobaczę, czy w ogóle da się go odpalić. Czekajcie, jak ja teraz go położę, jak ja go odpakuję, w sensie ekran jak otworzę, to czy ja będę mógł usiąść? Na luzie. Widzowie, na luzie, więc ja myślę, że możemy po prostu odpalać. Dobra, widzowie, wróciłem, jestem już w tym domu prześladowcy. Powiem wam, że jest mega mi się tu strasznie nagrywa i w ogóle dziwnie. Wiecie co? Ej, co to jest? Przynieś brakującą głowę Dave'a i daj na grób. O nie, widzowie, dobra, czekajcie, czyli ja będę musiał po prostu dać tą głowę. Ja nie mogę, dobra, bo tam brakowało jednej głowy faktycznie. Dobra, czekajcie, zniszczę to i zrobię to, widzowie, czyli prześladowcy nie ma na razie teraz tu w domu. Ja się obracam, ale widzowie, po prostu nigdzie go nie ma. Powiem wam tak, faktycznie tej głowy ja nie dałem wcześniej, bo nie było jej, czekajcie, zobaczmy jeszcze. No i widzowie, czekajcie, bo jestem tak głodny i w ogóle skawki ja zostałem ze strachu, bo powiem wam, że jest tak strasznie. Faktycznie, widzicie, nie dałem głowy tutaj Dave'a do Ej, w ogóle to jest mina. Ja nie mogę, widzowie, to jest w ogóle... To są miny, trzeba uważać, naprawdę, bo jak ktoś wejdzie w tą minę, to jest koniec. Dobra, wiecie co? Zjem sobie tylko. I tak, polecimy teraz po tą głowę. Ja wiem, gdzie taka głowa może być, widzowie. Głowa Dave'a może się... Czekajcie, to było tam. Czy to było kurce z lub... O, to było tam. Widzowie, głowa Dave'a może być w tym pokoiku takim, gdzie są te gry i zabawy, więc tam teraz polecimy. Czy ja mam Dobra, mam... Jezus! Już mi się skończyły ten fajerwerki prawie. Dobra, mam jeszcze jedne. Widzowie, no i musimy polecieć do tego pokoju gier i zabaw. I tam będzie głowa Dave'a prawdopodobnie, więc sobie ją pożyczymy. O, tutaj, tutaj. Widzowie, teraz jak tu wejść? Tu jest dziura. Dobra, dobra, podlecimy w taki sposób. No i o, jak ulał, pierwsza lepsza, widzowie, z głowy. Pożyczamy głowę Dave'a. No ja wam powiem tyle, no po prostu to jest normalne, widzowie, ja się tak boję. Czekajcie, to było chyba tam. To było chyba w tamtą stronę. Nie wiem, co tu robi jeszcze CatNap, jakiś taki kurczę inny kolor. Ale dobra, to było jest na tej górze. No i widzowie, postawimy tą brakującą głowę Dave'a. Ja czekam na dalsze rozkazy Stalkera. Mam nadzieję, że nie będzie mi kazał robić grubszych rzeczy, aczkolwiek no po prostu nie łudziłbym się, bo pewnie i tak będę musiał zrobić za niedługo coś bardzo strasznego. Dlatego widzowie, no trzymajcie za mnie kciuki, ja idę się ukryć. No laptopa to chyba zostawię, nie wiem. Trzymajcie za mnie kciuki, cześć!